Dziś nagrywamy Herobrine D, coś tam.
Jo.
Dobra.
Tak.
E, em, e, to jest ogólnie taka fajna gra, em, więc weźmy hardcora może. Mati gra, bo ja się boję.
Słabie.
Tak, tipi. <laughs> Nie powiedziałem tego.
Ja to rzucę.
Spoko, spoko. Ja co to ja na to nie patrzę, bo się boję.
On się, za to, że nastawiłeś na hard, on się zaraz pojawi.
Zabił cię?
Nie, on tutaj był. A, sto dwadzieścia dwa.
Pamiętajcie, pamiętajcie widzowie, by zostawić łapkę w górę.
Tak.
I subskrypcję razem z dzwoneczkiem o wszystkie powiadomienia.
E. No.
Nieważne, open.
Dobra, co?
Open. Albo nie, close.
Close.
Dobra, żebyś pracę to.
A ja cię nie, ja się w ogóle nie pokażę. Kto wziąłeś? No może pokażę, ale to jest...
Łatwy tryb.
Yy, goście. Ja, ja ścięcie robię i ja... Bo ja zrobię... Czekaj, tutaj się robi ścięcie?
Tak, ale po co robić cięcie?
Jak znajdę jakiś klucz. Dobra, robię na chwilę. Widzowie, znalazłem exit. Tam jest wyjście!
No i tam pewnie cię zabi- zabije.
Nie, nie, muszę... A, bo ja muszę zbierać jakieś totemy. A, to to, to co są totemy, a tam jest kot.
Co, zbieraj te totemy i nie pierdol.
Enderman. O kurde, zamknął przed sobą drzwi.
Dobra, właśnie nawet ten poziom.
sto dwa. Okej.
Dobra, my robimy cięcie i szukamy totemu.
No, cięcie i jak znajdę.
I wznowimy nagrywanie i cięcie się skończy, jak już ogarniemy, co ogarniemy.
No. Dobra, widzowie, jakaś muzyczka mi się włączyła.
To już wznowiłeś?
Mhm.
Pokaż.
No. Widzowie, jakaś muzyczka mi się włączyła. I prawdopodobnie tutaj mam klucz do sto dwadzieścia dziewięć.
Szukaj sali sto dwadzieścia dziewięć. No jak nie zdechniesz przypadkiem.
Ej, minąłem to! To jest klucz do kogo?
Nie wiem, ale warto wziąć. Może tam będzie jakiś totem albo...
To jest klucz do sto dziewiętnaście!
No i kurde git.
Ej, kurde, git, czyli jest tutaj gdzieś.
Ej, Mati, nałóż skarpetki.
Ech, bo mi jest zimno.
Co?
Bo mi jest zimno. sto jeden, sto osiemnaście, sto dwadzieścia.
sto dwadzieścia jeden.
Mm. O. O, tutaj coś jest? A nie, tutaj jest exit.
Zapłacimy zaraz Pawła, jak skończymy nagrywać O D C.
Ale my nie ubrani jesteśmy, mówię ci. Trzeba się ubrać.
Poza.
Okej.
Widzowie, no łapka w górę nam się należy.
No.
Dobra, ej ty kurde, już masz jeden totem, easy.
Właśnie teraz z, z, właśnie teraz zebrałem Endermana.
No bo to jest taki Minecraft jakby.
No, tylko trzeba na, szukać totemów. sto szesnaście, sto dwadzieścia osiem, sto pięć, sto dwadzieścia pięć, sto dwadzieścia jeden.
A ty jakiego szukasz?
Nie, sto dwadzieścia.
sto dwa! To teraz.
A widziałeś gdzieś sto dwa? Dobra, goście, ja przerywam. E, za... Jak będzie coś, to...
Mm, to wznowimy nagrywanko.
E, tak. Narka. Na chwilę narka. Widzowie! Znalazłem totem psa. E, to jest, tutaj są białe oczy!
Ej, koks. Dobra, bierz to.
Tak, pewnie tutaj... Pewnie tutaj są wszystkie zwierzęta. Okej, pewnie...
Dobra, mam dwa totemy na siedem. I masz jeszcze jakiś klucz?
No tylko sto dwa.
What?
No tylko dobre. I myśl... A w sumie nie. Po co?
Czemu jest taka muzyczka?
No bo byliśmy sto jeden.
Jak znajdziemy, zrobimy cięcie, jak znajdziemy sto dwa, to wtedy. Jak myślisz, zrobić cięcie?
Tak. No zrobimy cięcie. Dobra, goście, znaleźliśmy właśnie...
Dwa klucze.
Tak. Dwa klucze. Ja nie mogę ich wziąć.
Dobra.
sto osiemnaście! A ten to kto? Nie znam takiego klucza jak ten.
Po prostu go weź.
I to jest... Czekaj, to jest sto dwadzieścia trzy. To teraz szukamy sto osiemnaście, bo go łatwo jest przypadkiem znaleźć. A my nie mamy przerwanego? Nie. Okej. sto szesnaście, sto dwadzieścia osiem, sto dwadzieścia trzy. A tutaj to kto?
Krowa.
Krowa też. Okej.
Kluczyk!
No właśnie wiem. Jaki? Do czego? Do sto dwadzieścia jeden i to wszystko jest w tym korytarzu.
No to git.
Chyba. To jest właśnie sto dwadzieścia jeden znalazłem. Herobrine, a nie. Zombiak, ale Herobrine. A jak zbiorę wszystkie, to wygrywam. Okay. A on się jeszcze ten głupek nie pojawi. Jeszcze nawet nie raz.
No.
No, kolejny klucz. To jest sto dwadzieścia dwa.
Minecraft ma dużo procent.
Okej.
Na chwilę wychodzę.
Ja mam kluczy to sto dwadzieścia cztery. No sto dwadzieścia, sto sześć, sto trzy, sto osiemnaście. Często jest spotykane sto osiemnaście. sto jeden, sto osiemnaście. To co tutaj jest? Nie wiem. Adam? No chodź.
No jestem.
sto cztery. Dobra, ja robię cięcie, jak coś znajdę. No dobra, cześć. Wiecie, ja się z wami właśnie teraz żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!